Dobra, no i co? Ścinamy sobie to kolejne drzewo. Ja tutaj od razu, wiecie, na żywo nagrywam kolejny odcinek, tylko takie cięcie zrobiłem, żeby było e, rozdzielenie. Zaraz się robi noc i w tym odcinku e, już się dowiemy, czy wytrzymam dłużej niż do tej pory i czy pobijemy po prostu nasz rekord wytrzymania. Mm, trochę za szybko wziąłem sobie tą pochodnię, bo ona tutaj do niczego nie jest potrzebna. Jeśli chodzi o pająki, to o, tutaj jakiś koło naszej bazy nam chodzi, e, więc weźmy sobie włócznię i możemy go zaatakować. Okej. Dobra, ogarnięty. O, odsunąłem się. Dobra, łatwo się dosyć zabija te pająki, co mnie nawet cieszy, ale dalej brakuje nam jednego drewna na skrzynkę. Ale mega lipa, bo i tak muszę wydać jeszcze jedno tutaj, żeby wiecie. Mm. Aha, dobra, tą zbroję potrzebuję o wiele bardziej, czyli nie potrzebowałem tak naprawdę aż dziesięć, tylko e, trzech, więc wiecie, zrobimy sobie to i ogarniemy sobie naszą zbrojkę. Zbrojkę możemy zakładać na zmianę z plecakiem, więc spoczko jest dosyć. Znaczy, no to jest mega wada, bo ja myślałem, że taką zbrojkę to, nie wiem, yy, aha, ten plecak, dobra, już wiem, jak ja miałem z tym problem, że plecaka nie możemy wrzucić sobie do skrzynki gdzieś, tylko musimy go położyć na ziemi, co jest dla mnie mega dziwne, ale no mniejsza. Nie wiem, co zrobić z tym mięsem, bo z jednej strony mógłbym go ususzyć, a z innej strony mógłbym go jakoś ciekawie wykorzystać, typu dać świnkom, żeby mi pomogły ścinać jakiś las, ale tutaj w okolicy nie widzę żadnych świnek, więc yy, co? Chyba na razie to mięso sobie zostawimy, yy, damy je do suszenia. Aha, dobra, nie no, spalmy sobie i tak to mięso łatwo jest nam pozyskać, więc... Aha, ono i tak nam sanity tracimy przez to. Tego nie byłem świadomy całkowicie, że usmażone mięso i tak daje nam sanity na minus. Aha, dobra, no i potem mięso się w sumie suszy. E, to nie chcemy go chyba jeść, wyrzućmy go sobie. Niech zgnije tutaj. <laughs> Zróbmy sobie na razie jedną skrzynkę w ogóle. I wrzućmy sobie do tej skrzynki to mięso oraz itemki, które nam do niczego nie będą potrzebne. Jak pamiętam, to yy, wszystkie... Jeżeli... Czekajcie, tutaj była skrzynka na samej górze. Dobra, dokładnie tak. I co, możemy sobie tutaj zrobić skrzynkę, wrzucić do niej te itemki, które nam nie są potrzebne, czyli na przykład to. Mm, seedsy ile się psują? dwie godziny trzydzieści minut. To może seedsy sobie usmażymy i zjemy. Trochę bieda mamy z jedzeniem, no ale nic z tym nie poradzę. Mm, dobra, mamy zbrojkę, mamy włócznię w ekwipunku. Czego jeszcze więcej potrzebujemy? Na pewno potrzebujemy wziąć łopatę i yy, na przykład tutaj dookoła wszystko wykopać, tak żeby mógł na spokojnie podpalić te drzewa. Od tych drzew raczej tutaj nam się nie powinno nic, pod, nic podpalić, ale i tak na wszelki wypadek, wiecie, wykopiemy. Weźmiemy sobie tą pochodnię, podpalimy. Te dwa drzewa powinny się podpalić, reszta nie, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Pozbieramy sobie te itemki i damy w jakimś ładnym miejscu, tak żeby były poukładane obok siebie. No ta trawa i patyki. Nie wiem, co zaraz powinienem robić z naszym jedzeniem, dlatego że jak widzicie, to nie ma go wcale jakoś dużo. Zastanawiam się też, czy do krzaków lecą pszczoły, jakbyśmy chcieli sobie właśnie ogarniać. Ale no raczej się nie dowiem. Teraz w nocy pójdziemy z pająkami się trochę pobić. Nie będziemy bić wszystkich, tylko te, co tutaj są obok nas. Chyba że jest jakieś blisko jeszcze jedno gniazdo pająków. Nie no, chyba nie ma. Tutaj jest jakieś jeszcze. I więcej póki co nie widzę. A chciałbym zrobić po prostu łapkę. Więc wiecie, co tutaj było? Czemu tak nagle pojawił się pył, który nie mam pojęcia, do czego służy. Okej, ej, w ogóle to miejsce podoba mi się mega, bo... Okej, nie podniosłem tego. Myślałem, że nie ma miejsca czy coś. Podoba mi się dlatego, że wygląda na takie idealne miejsce, żebym mógł zacząć tutaj e, sadzić nasze rzeczy. Typu na przykład to tutaj, wiecie. Kurde, wrzuciłem to. E, z tej strony na przykład sobie porobimy tym. I z tej strony zaczniemy sobie rozkładać te tutaj takie krzaki. Tak żeby, wiecie, to było takie pole jakby na pół przedzielone. No i później gdzieś pomiędzy tego wrzucimy sobie strażaka, jak będzie lato. Za bardzo się skupiam na tym strażaku, ale mega mi jara taka mechanika, że wszystko się będzie podpalać, dlatego trzeba tam dać strażaka. I jeśli chodzi o te krzaki, to chciałbym je postawić tam, gdzie będziemy stawiać ule. E, niestety chcemy to zrobić za... Czekajcie, muszę podnieść ten plecak, wziąć sobie z niego włócznię, e, zmienić to na zbrojkę i... Niestety te żaby... O nie, wszystkie nas zaatakowały, ale one są agresywne. O kurde. <laughs> Ciekawe, jak długo będą nas gonić. Mam nadzieję, że nie zaatakują naszej skrzynki. Wow. <laughs> Dobra, nie atakują tej skrzynki, więc jest w sumie w porządku. E, chciałbym je pozabijać, chociaż e, te itemki chyba nie dają niczego nam takiego, wiecie. O nie, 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 biją nas. Wypadła nam trawa przez nie. E, dobra, powinniśmy sobie chyba odpuścić walkę z nimi, bo tak jak już mówiłem, w tym odcinku lecimy na rekord, e, jeśli chodzi o przetrwanie, no i na pewno musimy e, zrobić lepsze przetrwanie niż do tej pory. E, więc co? Podpaliliśmy sobie tutaj te drzewa, więc możemy sobie je ściąć teraz szybko. Ej, nie no, ten run musi być najbardziej ogarnięty w historii. Fakt faktem mam mega lipę z jedzeniem, ale i tak musi być najbardziej ogarnięty w historii.
E, tam później będziemy chcieli, e, gdzie są te ule, to tutaj właśnie porozrzucać te krzaki z... Chyba że tutaj sobie je porozrzucamy. Okej, dobra, to też jest dobry pomysł. E, albo tutaj. O, tutaj też możemy sobie. To tutaj będziemy dawali nasze krzaki z owocami, no i tutaj będziemy sobie przy okazji ule rozstawiać. Tylko tak jak już mówiłem, zanim to, e, to musimy pozabijać trochę pająków. Zostawiłem tam niestety mój plecak, e, więc wrócę się po niego, e, jeżeli tam jeszcze będzie. E, dobra, jest ten mój plecak, więc sobie go weźmy. Jeśli chodzi o naszą zbrojkę, to damy sobie ją tutaj. Jeśli chodzi o... Mm, kurde, muszę zobaczyć, co potrzebuję dokładnie na... Tutaj w jedzenie, na to... Okej, brakuje nam tylko lin. Liny się... Możemy zrobić liny, więc jest fajnie. Jeśli chodzi o rozpalenie ogniska, to mamy jedno drewno, czyli nie wiem, czy nam starczy. No ale spoko, jakoś damy radę. Dobra, i mamy tutaj maszynę do suszenia jedzenia. Położymy ją sobie, myślę, gdzieś tutaj. Położymy sobie na niej, możemy to dać? Okej, okay. Więc daliśmy sobie na nią nogi żaby, niech się tutaj suszą. Jeśli chodzi o jakieś drzewa, które jeszcze możemy podpalić, to widzę, że tutaj chyba takie są, które się nadają. Tylko czekajcie, tutaj mogą być pająki. Czy któreś drzewa tutaj w okolicy się jeszcze podpalą, jeżeli te podpalimy? Raczej nie, tylko to sobie wykopiemy. Dokładnie, weźmiemy sobie pochodnie, no i tutaj możemy na spokojnie podłożyć ogień. Te cztery drzewa chyba nam się tylko podpalą. Mam nadzieję, że nic więcej. Zobaczymy. Możliwe, że te się jeszcze podpali, ale nie powinno, no troszeczkę za daleko jest jednak. O dobra, mamy pająka, więc podejdziemy sobie do niego. Widzę, że on chce się bić. Dobrze, że pająk pada dosyć szybko. O dobra, i mamy pajęczynę. Nie ma, pamiętam, ile potrzeba dokładnie pajęczyny na łapkę na pszczoły. Hmm, ale spoko, damy sobie jakąś radę. E, szkoda, że nie wylotało nam mięso, bo byśmy dali sobie do suszenia. Okej. Dobra, nabiliśmy kolejnego pająka. Dobra, mamy dwa mięsa, fajnie bardzo. E, tutaj jeszcze to nam się spali, mam nadzieję, że zdąży to się zrobić jeszcze w ciągu tego dnia. To sobie pościnam te drzewa. E, nie mam siekiery? Nie, no mam. Okej, dobra, to jedno nam się ścięło. Wzięliśmy z tego dwa charcoale. O nie, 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 nie chcę się podpalać. Mogłem to jeszcze ugasić z tego co wiem, ale no teraz to już jest za późno, jak to się pali. E, I teraz na pewno nam na kolejne zabraknie już, wiecie. Yy, jeśli chodzi o... Okej, głodny jest. Niedobrze, niedobrze. Na pewno nam zabraknie... Ususzyło się to, czy nie? Yy, Nie no, raczej nie, inaczej by to wyglądało, jakby było ususzone. E, zabraknie nam troszeczkę trawy. Mm, może tutaj jakaś już odrosła, czy tak, dobra, odrosły. Więc trzech trawy nam dokładnie zabraknie, to sobie ją weźmiemy. Yy, zetniemy sobie jeszcze to drzewo przed nocą, żeby szybko sobie ogarnąć troszeczkę drewna więcej, bo mamy tylko dwa. I musimy się skupić teraz jakoś na jedzeniu, jak najszybciej, żeby zdobyć jak najwięcej, bo mamy już go mega mało, a ta nasza postać może zacząć świrować, jak mamy mało jedzenia, w sensie, że życie nam będzie spadać i takie tam rzeczy. Nie wiem, czy tak jest na każdej, czy tylko na tej. No, ale spoko. Bierzemy sobie to, noc się robi. E, przepalamy sobie nasze kasztany, więc będziemy je, je jeść. E, zjemy sobie je, dzięki czemu nam się podwyższy trochę sanity. E, te nasionka też e, przepala, przetopimy, przepalimy. E, one dają nam tylko pięć jedzenia, co nie jest wcale dużo. Jeśli chodzi o mięso przepalone, to co tracimy jedząc je? Minus trzy H P i minus dziesięć sanity. No, jestem to w stanie zaakceptować za dwadzieścia jedzenia. Trudno się mówi. E, jeśli chodzi o to, to e, tracimy minus dziesięć sanity, jeżeli nie jest przepalone, a jeżeli przepalone, to dostajemy dwanaście jedzenia i jeden punkt życia. Dosyć fajnie. E, dobra, teraz kolejną rzeczą, którą chcę sobie tutaj ogarnąć, to jest w... O kurde, w survival to będzie? Yy, może być ciężko ze znalezieniem tego, aczkolwiek wszystkie rzeczy, które tutaj są potrzebne, okej, dobra. Yy, czyli potrzebujemy jeszcze jednej pajęczyny. Okej, spoczko. Yy, tym możemy łapać sobie jakieś tam potworki, znaczy no chomi króliki na przykład, ale czy ja chcę łapać króliki? Chyba nie, nie ma po co. Tym mogę łapać ptaki, ale to też jakoś nie jestem tego zwolennikiem. Yy, I co? I chyba wszystko, co chcę sobie skraftować, to potrzebuję tylko wieczorem sobie podejść do tych pająków, ja tam wyjaśnić. E, I... Aha, dobra, w ogóle nazbierałem wystarczająco rzeczy, żeby sobie zrobić to i żeby sobie zrobić jeszcze jedną maszynę do suszenia. Tylko że nie wiem, kiedy to będzie wysuszone. Troszeczkę kiepsko, to widać. Ona będzie w zakładce food i tutaj i brakuje nam jeszcze jednak patyka, więc pójdziemy sobie jakiś zebrać. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj jakiś będzie. O kurde, póki co nie widzę nigdzie żadnego patyka na mapie. E, kurde, wszystkie są zebrane, one muszą odrosnąć. Troszeczkę czasu to minie. Poszedłbym walczyć z jakimś bossem, ale nie mam pewności, czy z nim wygram, a chcę jednak przeżyć to. Troszeczkę bezpiecznie gramy, ale musimy przetrwać w końcu do zimy. Jeszcze nigdy nam się to nie udało, a to jest tylko oznaką tego, jak bardzo lamusami jesteśmy. Okej, mamy kolejną suszarkę, tak jakby, do jedzenia. Powykupuję, powykopuję sobie e, przy okazji to całe jedzenie. E, znaczy no jedzenie, te krzaki. Jeśli chodzi o tutaj drzewa, to myślę, że mogę je na spokojnie też podpalić. E, weźmy sobie to.
Niech się pali. O nie, tutaj jest dużo w okolicy jakichś takich, wiecie, rzeczy, które mogą nam być potrzebne. To fajnie by było je właśnie po wykopywać. Mam nadzieję, że z tamtego drzewa nie przejdzie na jakieś obok i nie podpali mi się... Kurde, tutaj się podpalam te nasionka. I nie wiem, czy przez to, że się podpalam te nasionka, to się spalą też te drzewa. Kurde, nie wiem, czy z takich nasionek może to się przerzucić. Skończyła nam się niestety łopata, więc już nic więcej tutaj nie ogarnę. Mamy to. Nie mam pojęcia, do czego nam to jest potrzebne, ale prawdopodobnie jeżeli to wyrzucę, to to nagle, wiecie, wiatr rozwieje i zniknie. Więc spokój i chillera. Yy, weźmiemy sobie sikierę i zetniemy. Nie mamy sikiery? Nie no, mamy na pewno gdzieś sikierę. Tutaj mamy sikierę. Zetniemy sobie to. Podniesiemy sobie charcoala i lecimy sobie do góry. Jeśli chodzi o to, to możemy sobie tutaj posadzić troszeczkę drzew, żeby, wiecie, mm, nie pojawił nam się zaraz drzewiec, że niszczymy wszystko tylko. Zaraz się robi wieczór, więc yy, wyjdą nam znowu pająki, z którymi będziemy mogli walczyć. Yy, musimy sobie ściąć kolejne, o, nawet nie musiał wychodzić ten. Kurde, ile tych pająków jest. Fajne, że one się, wiecie, tak dosyć szybko respią. To mi się mega podoba w tych pająkach. O kurde, dobra, dostałem, ale nie jakoś dużo. No, to jest mega fajne, że one są, się cały czas respią, a nie trzeba czekać, aż się zrespią od nowa, bo to by było denerwujące mega. Nie mam miejsca w ekwipunku. Moja wina, że zacząłem tą ten, wiecie. Eee, dobra, szkoda, że nie wydropił mi. To też sobie zjemy, no trudno się mówi. Chciałem zostawić, żeby nam tutaj uschło czy coś, ale no jednak nie ma co. To też sobie zjemy. Co z motyla aż tyle dostajemy osiem H P i siedem jedzenia? Czy mi się wydawało coś takiego? Wow, ale kozackie statystyki. Nie wiedziałem, że motyl ma aż takie fajne. Możemy sobie niby założyć teraz kapelusz, żeby nam to, wiecie, nie spadało, nie rosło zamoczenie. Ale ono chyba nam nie daje jakichś negatywnych statystyk, więc możemy mieć to gdzieś. Weźmiemy sobie kolejne to i postawimy tutaj. Wrzucimy sobie na to mięso. Fajnie by było, jakbyśmy mieli jeszcze więcej tych do suszenia. No, ale chyba te nogi żaby to jeszcze nie są jednak gotowe. Mm, tutaj sobie postawimy kolejne, kolejną trawę. Ona chyba jak jest... Fuck, nie tym przyciskiem. Jak pada deszcz, to ona chyba szybciej rośnie. Tak przynajmniej powinno być. Ale czy tak jest, to nie mam pojęcia. Dobra, sadzimy sobie tutaj te drzewa. One tutaj już nam odrastają, więc dosyć miło z ich strony. Zrobił się wieczór, ale już te pająki pozabijałem. O nie, burza jest. Nie mam pojęcia, co może się stać w burzy. Mam nadzieję, że nasza baza nie dostanie, nie spłonie nam wszystko, bo wtedy by była mega lipa. Nie no, wszystko się póki co tutaj trzyma. Mm, tutaj się nam suszą jedzenko. Ale mamy go troszeczkę za mało, więc fajnie by było, jakbyśmy sobie wzięli kolejną łopatę i poszli wykopać go jeszcze więcej. Yy, Co oznacza, że łopata jest niebieska. Slippery shovel. Mm. Kurde, nie mam pojęcia, co to zmienia z nią. O, tutaj mamy dziurwę. Jak na nią po prostu wejdziemy, to przejdziemy przez nią? Nie, możemy sobie... Dobra, musimy na nią kliknąć. Albo spację nacisnąć, okej. E, to spoko jest. Mm, tutaj sobie posadzimy te nasze krzaki, które sobie tutaj będą rosły. Nikomu nie będą przeszkadzać, ani nam, ani nikomu. Po prostu e, pozbieramy sobie przy okazji e, owocki, żeby sobie uzupełnić jedzonko. E, mam nadzieję, że tutaj będzie troszeczkę więcej. Dobra, tutaj są jeszcze te owocki. Nie wiem, czy je już przekopywać i przenosić tam. Chyba nie ma co. One są dosyć blisko. Te takie z dala bardziej będziemy przenosić na przykład. E, tutaj jest nasza baza, to tutaj też będziemy mogli sobie w ogóle zrobić jakieś owocki. A te, kurde, nigdy gdzie nie widzę tak daleko owocków jakichś, po prostu, aha, tu na przykład stąd będziemy przenosić, chociaż tam też jest dobre miejsce na bazę z owocami. No, no co, trudno, trzeba będzie je poprzenosić. Dobra, powykopujemy sobie tutaj wszystko dookoła. Z tego co widzę, to się noc robi, więc wracajmy sobie do naszej bazy. Raczej powinniśmy zdążyć, chociaż no nie jestem teraz tego taki pewien. W ogóle żaby gdzieś poznikały, nie wiem, czy to dlatego, że padało, czy co, ale jeszcze niedawno wszystkie mnie atakowały i było ich dosyć sporo. Weźmy sobie to. Aha, dobra, myślałem, że możemy sobie to podnieść, ale jednak nie. Eee, co, wracamy sobie, czy jeszcze to posadzimy tutaj? Nie, no dobra, wracajmy. Zobaczymy, czy te żabie nogi w końcu uschły, czy... O, dobra, tak, teraz widzę, że wyglądają jakoś inaczej. Zobaczmy, ile dają nam głodu. Mm. Okej, dają nam dziesięć punktów sanity, osiem jedzenia i dwanaście głodu. Nawet fajnie. Podpalimy sobie tutaj wszystko. Jeżeli chodzi o naszą łopatę, to ona już nie jest... Yy, nie ma tego, tego e, niebieskiego wokół, więc już jest chyba normalna. To chyba było przez deszcz spowodowane. Weźmy sobie to. Teraz czy chcemy przepalić to mięso? Nie, no to mięso też sobie wrzućmy tutaj do suszenia, bo jemu się bardzo statystyki po prostu poprawiają, jeżeli coś ususzymy. Więc fajnie. Weźmiemy sobie, przepalimy tutaj to wszystko. I zjemy. Spróbujemy napełnić nasz głód na full. Na pewno nam to się nie uda. Ale wydaje mi się, że lecimy już po rekord, bo mamy szósty dzień. E, dosyć fajnie nam idzie tym razem. Znaczy no wiadomo, że nie ryzykuję aż tyle i w ogóle takie tam rzeczy. No, ale super, że udało nam się to wytrzymać. Póki co też nie biłem się z żadnym bossem, nie mam tej bazy jakoś super ogarniętej. Aczkolwiek, no co, pająki obok mam do bicia. E, zaraz, jeżeli wydropi nam druga pajęczyna, to będziemy szli... O kurde, nie widzę tutaj, gdzie jest skrzynka, chciałbym sobie itemki odłożyć.
O, open chest. Aha, dobra, nie widzi. Stajmy sobie przy tym ognisku, bo zaraz będzie dzień, nie ma co tracić kolejnego drewna. E, ale co? Mm, musimy jeszcze zdobyć jakieś tam pszczółki, żeby tutaj takie gniazda gdzieś porobić. E, znaczy gniazda pszczółek. No wiadomo, o co chodzi, pszczoły, żeby było kozak. Mm, I domki świnek. To w ogóle sobie odłożymy, bo nie mam pojęcia, do czego to jest. Jeśli chodzi o naszą skrzynkę, to ona gdzieś nam zniknęła. <laughs> Wiedziałem, że tak będzie, że ona gdzieś się zagubi po drodze. No ale trudno. Coś mam tutaj w tym, tym do wyrzucenia, co się na pewno nam przyda, bo to zawsze zbieramy, to też zawsze zbieramy. To możemy sobie wrzucić, to możemy sobie wrzucić. I krzemień raczej nam się przyda. Więc co, zakładamy sobie nasz miecz. Tutaj jeszcze mogłem charcoala tam zostawić, no ale już za późno. Dobra, wyszedł pająk jakiś. Nakopiemy mu. Jeżeli chce się tak bić. Okej, dobra, mamy tą kolejną pajęczynę, więc... O nie, zaatakował mnie. Dobra. Z tymi pająkami jest dosyć fajnie, bo jak już ich zaatakujemy jako pierwsi, to już mamy wolną walkę. Yy, wolną, czyli że wygraną. Zjedzmy sobie Spider Glad, cokolwiek to jest. Yy, ale dodaje nam osiem zdrowia, więc w sumie wyszliśmy na równo. Zdobyliśmy troszeczkę mięsa, nie mamy jak na razie go suszyć, bo mamy tylko dwie suszarki. Yy, natomiast możemy sobie skraftować prawdopodobnie już łapkę na muchy, która była gdzieś tutaj. Yy, na którą oczywiście brakuje nam patyków. Patyki nam możliwe, że odrosły, więc pójdziemy sobie tutaj do góry yy, i spróbujemy pozbierać. No tutaj mamy tylko dwa patyki niestety. No trudno się mówi. Yy, zabraknie nam jeszcze jednego. Ale czekajcie, spojrzymy, spojrzymy sobie szybko na mapę, gdzie są patyki. Yy, dobra, tutaj jak pójdziemy sobie na dół, to powinny być. Tutaj są żaby, które będą mnie denerwować, a nie. Dobra, dałem mi spokój. Miło z ich strony. Jestem ciekaw, czy te żaby respią się wokół tych oczek, czy... No na pewno wokół tych oczek. Dobra, zabijemy sobie tą jedną żabę, bo... Bo czemu nie? Zanim tamta druga przyjdzie do nas, to Chillera i Utopia, teraz możemy sobie zrobić ucieczkę. Raczej już nas nie złapią. E, fakt faktem nie mam jeszcze jak suszyć tego mięsa, ale zaraz tylko jak zrobi się tam nam miejsce, o tutaj miałem w ogóle jeszcze patyki. Zaraz jak tylko to nam się ususzy, to wrzucimy to tam właśnie do suszenia. Teraz możemy sobie zrobić tą linę i możemy zrobić właśnie łapkę na pszczoły. Znaczy no nie tylko na pszczoły, ale nam to głównie będzie właśnie chodziło do, o łapanie pszczół. To co, najpierw myślę, że skupimy się na łapaniu pszczół z tego ula, a dopiero później będziemy szli tam gdzieś dalej je zbierać. Nie ma co ich męczyć, tym bardziej, że mam mało jedzenia. To też nie chciałbym jakoś daleko odchodzić na jakąś misję, bo chciałbym po prostu zaraz jak to się wysuszy od razu rzucić następne. Zbierajmy sobie wszystko co możemy po to, żeby mieć jakieś zapasy, bo z tym jedzeniem to serio nam kiepsko idzie. Może tutaj gdzieś zaraz nam jakieś pszczoły. O, widzę pszczołę, więc sobie podlećmy do niej. Jeżeli ją złapiemy, To wlecą nam właśnie pszczoły wojownice, które już nie są tak przyjaźnie nastawione. No ale co, uciekniemy sobie od nich, możemy sobie teraz pobiec w sumie właśnie w tą drugą stronę i tam spróbować zebrać jakieś yy, jagody albo coś do jedzenia. O, mamy grzyby na przykład. Nie pamiętam, co dokładnie grzyby robiły, ale grzyby chyba właśnie miały same negatywne efekty. No dokładnie, dwadzieścia zdrowia. Ale jeżeli grzyby wrzucimy do crockpota, to są jakieś tam yy, fajniejsze. W sensie o wiele milsze dla nas. Bo nie dają nam negatywnych efektów, tylko same pozytywne. Wiadomo, że do tego crockpota trzeba na przykład wrzucić... Yy, pamiętam nawet jeden przepis, nie pamiętam, co on dokładnie dawał, ale wrzucaliście się mięso, wrzucało się grzyba i wrzucało się jakieś dwa wypełniacze, czyli na przykład jagody. No i wtedy mm, mieliśmy jakieś kozackie jedzonko. Okej. <laughs> Okay. Udało nam się zebrać. A, dobra. Udało nam się zebrać pięć pszczół. E, dosyć fajnie nam to wyszło, bo przyszliśmy tutaj, wiecie, od razu ogarnięte. Tam nie chcemy iść, bo tam jest groźnie. Nie wiem, czy chciałbym od razu jeden ul rozwalić, raczej tak. E, ale nie widzę włóczni, okej, do... O nie, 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 przez głód mnie zatrzymało. <laughs> Dobra, więc co? Lecimy sobie tutaj. Rozwalamy sobie go. Ul chcemy rozwalić, nie walczyć z pszczołami. Ul! Rozwalić, rozwalić. Albo po prostu je rozwalić najpierw, a później ul. Dobra, rozwalimy sobie najpierw je. Mam nadzieję, że mnie nie zabiją. I dobra, jest już źle, to robimy ucieczkę. No nie, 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 nie. Bij ten ul, bij ten, bij ten ul. Okej, okej. Idzie nam nawet dobrze, jeśli chodzi o walkę z nimi. I teraz możemy chyba... dwadzieścia pięć zdrowia mamy. Niedużo, te stingi, nie mam pojęcia, do czego nam służą, ale teraz już nikt nie powinien nam wlecieć z tego ulu, więc możemy go sobie na spokojnie zniszczyć. I mamy ten... O kurde, nie mam miejsca na miód. Najgorzej. <laughs> Dobra, zjedzmy sobie to. Eee, nie, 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 nie. Czekajcie. To musimy sobie wyrzucić, to sobie zjemy, to sobie weźmiemy. Eee, I co to nam daje? trzy zdrowia i dziewięć jedzenia. No dosyć kiepsko, ale to się na pewno da przepalić. Jestem prawie pewien. Eee, ale widzicie, ile to wytrzymuje? pięć godzin i dwadzieścia minut jako świeże, więc jest O P. Lecimy sobie teraz do naszej bazy i tam będziemy chcieli sobie zaraz ogarnąć ul, ale do tego będzie nam brakowało desek, ale to już w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Siemanko.